What, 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 what,
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Nah, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift.
Hej, tutaj Misisixpi i dzisiaj pokażę wielką zmianę mojej stajni konicznej. Więc zaczynamy. Przyniosłam stajnię i w ogóle przemeblowałam to wszystko i pozbyłam się chyba 3 albo 4 pudeł, ponieważ już, że tak powiem, <laughs> trochę dorosłam i wszyscy mi kazali wywalić niepotrzebne rzeczy, ale ja tak trochę z niechceniem, no ale wzięłam tych, co już prawie nie używam. Te 4 pudełka, no i musiałam się ich pozbyć, <laughs> niestety. Ale to nic. Więc tak. Tu mamy te przyczepy w ogóle, schowek na przeszkody, stajnia dla kucyków, siodlarnia. Tu pies jest, zagroda taka, żeby sobie przywiązać konia albo coś. Tu jest ta stajnia. Tu są dwa pastwiska dla klaczy i ogierów. Tu jest jedna stajnia, sorry za latarkę, za lampę, sorry. I za kabel. Tu jest jedna stajnia ta dla takich ciężarowych koni. Tu jest ta dla czempionów i tam, gdzie się ćwiczy, padok czy coś takiego. Trochę tutaj jest bałagan, ale dobra. No. Jak można zauważyć, stajnia się zmniejszyła. W ogóle tak teraz cieśniutko jest. Była tam. Zrobiłam przemeblowanie, ale to może kiedy indziej o tym. Więc tak, ona się zmniejszyła chyba o ile? No, te 4 pudełka jeszcze ją tak ścisnęłam. Jak teraz zajmuje tyle. Raz. Taki o gdzieś kąt. A zajmowała. Tu był koniec, to wszystko. I kończyła się dopiero tu, więc porównanie to odtąd aż tu i tu dotąd, więc porównanie jest.
Teraz czasem nie można odpisywać, może teraz można, ale nie wiem. Nie można odpisywać na komentarze na YouTubie, więc przez te głupie Google Plus, więc jakbym nie odpisywała, to nie wiem, jakbym bardzo chciała, nie mogę odpisać, więc wielkie sorry. Ale to nie wiem, czy jeszcze tak jest, bo ostatnio odpisałam komuś, ale nie wiem, czy coś mi się włączyło, czy coś. Ale jak te Google Plus weszły, to nie mogłam odpisywać, ale nie wiem, bo ostatnio nikt do mnie nie pisze pytań, więc nie odpisuję. No ale po prostu nie da się normalnie żyć z tymi goglami. I kto jest ze mną, to łapka w górę. <laughs> Żart. No to okej, to już będzie koniec. W najbliższym czasie spodziewajcie się filmiku pod tytułem Moje prezenty mikołajkowe, no bo już za 3 dni Mikołajki. Sorry za hałas. Za 3 dni Mikołajki, jej. <laughs> No to dobra, żegnam się z wami. Miłych Mikołajków, dużo prezentów i słodyczy. I kakałka. Pa, pa.